Cześć widzowie, witam was w nowym odcinku z, z Pet Horizons. Nazbierałem trochę siedemdziesiąt osiem tysięcy. Zauważyłem, że czym więcej masz, tym więcej się zabiera. Na arenę czwartą. Kupujemy. Okej. Ale nie dostaje się, żeby tych więcej zakładać. Okej. Zobaczymy. No, taka zimowa, ładna. I to peciki. Okej. Jest jeden pecik. Można otworzyć, ale nie będę otwierał, bo zawsze wiadomo, jak to się kończy później. Pozbieramy. A nie zabrało nam wszystkiego. cztery i pół tysiąca kosztuje. Tamta kosztuje sześćdziesiąt. Okej, okej. Myślałem, że dłuższy będzie ten film. Ale przeciągniemy go jak się da. Otwieramy jajeczka. Elfik. Okej, kupujemy. Elfik. Okej, okej. Pingwin. Pingwin. Elf. Pingwin. Pingwin. Penguin, tak piszę. Renifer. A myślałem, że to ten. Pingwin. Zbieramy sobie. Dobra. Zmienimy sobie. Pozbieramy sobie jeszcze. Kupimy. Mam pomysł. Mamy potkę. Mamy potkę. sześć minut. Pingwin. Otwieramy kolejne. Co mamy? Pingwin. A no przecież to jest lak. Pingwin. No, chociaż zrobimy złotego petka. Renifer. Wolałbym elfy. Ale pingwin też jest dobry. Elf. Może nam się uda tamtego, nie wiem jak on ma. Ale zobaczymy, jak go dropniemy. Pingwin.
Pingwin. I pingwin. Ile mamy pingwinów? Z Madagaskaru. jedenaście. Zrobimy sobie zaraz złotego. Renifer. Jak będziemy mieli elf, może nam się elfy uda. Albo renifery chociaż. Potwieramy, bo tu widać, że jest ten open sześć rar. Tylko że my rarów prawie nie mamy. Bo jest rar. Jeszcze jeden rar. Kurde. Sorry, że weszłem, ale to się nie spodziewałem tego. Pinguin. Ostatni. Jest, renifer. Completed. Tutaj mamy T. I co nam niby daje? Dobra, mam piętnaście tych, sześć tych. Dobra, idziemy sobie zrobić nie to. Yy, tu. A tepniemy się już, jak mamy tep. Yy, tu, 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 tu. Zrobimy sobie. Yy, tu. trzydzieści dwa na osiemdziesiąt. Ja bym chciał tego spróbować. To by miało sto osiem, a to dziewięćdziesiąt pięć, ok. Zamiast tego dajemy. Prześciągam tego, nie? Dobra. Już się sami przejdziemy. Już tu nie będziemy zbierać. Idziemy sobie pozbierać na mapkę. Piątą, ostatnią. Za sześć dni będzie event. Czyli jak za sześć dni, to dzisiaj jest poniedziałek. To w niedzielę. Okej. Może mi się uda zrobić w niedzielę filmik. Jak dobiję pięćdziesiąt subskryben-, subskrypcji, to będziemy mogli robić live'y. To jak będą eventy, to będę robił live'y. A najpierw musimy mieć. Próbujemy.
No i czemu to nie idzie? Ej. Jest tak oszukane. No czemu nam znowu to zrobili? Dlaczego nam oszukają, oszukują? Dobra, poczekajcie chwilę, zaraz to zrobię. Zrobiłem już. Na inny serwer po prostu weszłem. Tak, przyznaję się. W sumie nie ma do czego, ale przyznaję się, że to zrobiłem. Mamy dwanaście tysięcy. Mamy upgrade'y, są upgrade'y do zrobienia, to sobie upgrade'y zrobimy. Idziemy. Jest. Dobra. dziesięć tysięcy. Robimy tak. I tak. Demon Orc. Demon Orc. sześćdziesiąt jeden, czterdzieści, zmienimy sobie. Na lepsze, wiadomo, nie? Oho, hu. Co to za, za demon? To jest Rebirth? Rebirth. <laughs> Zrobimy co? Zrobimy. Czekajcie, ściągnę. Czekajcie, ja sobie zrobię screena. Żeby było na miniaturkę. Czekajcie. Zrobię sobie print screenem, ja robię, wiecie? Sobie tak robię. Zaznaczam. Okej. Dobra, zrobiłem, już mi się zapisze. A później to sobie nie zrobię. O, o, auto open some gift. Okej. Robimy. Dobra, przechodzimy to. Przechodzimy, oj. Weź to wyłącz. Ja walczę o życie. Nice job. Wow. Dajemy najlepsze. Mamy deskę. Odjęło nam tych coinów, ale to trudno. Czemu to tak dziwnie? Nie da się do indeksu wejść. O, o, o. Czekajcie, bo chrypkę mam. <clears throat> Jest lepiej, dobra. Jestem. Dziwna ta deska. Kolejny level. U, u, mamy kolejny level.
Możemy automatycznie otwierać? Jest. He. Czemu to się szybko nie otwiera? Coinsy. Mam gifta. Kolejnego gifta. Collect. Okej, collect. Y, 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 y. Robimy sobie na razie basica. Magnet, okej. Czemu to się szybciej nie zbiera? Myślałem, że lepiej będzie. Czyli co? Rebirth zrobiony. Oj, sorki. Uderzyłem. Czyli ja to nagrywam szóstego stycznia o godzinie dziewiętnastej czternaście i będziemy widzieć u mnie za dwa dni, u was jutro zrobię kolejny odcinek. Będziemy przechodzić znowu mapy od nowa. Będziemy tak się przechylać. O tak o. Siu. Będziemy robić siu. He. Mamy już dziesięć tych Robux tokenów. Okej. Lecimy. Nazbieramy szybko na tą mapę, czy nie? A nazbieramy sobie, nie? Możecie zostawić subskrypcję, łapkę w górę, jak wam się podobało oczywiście, nie? Jak wam się nie podobało, to nie musicie zostawiać. Najlepiej jakbyście zostawili subskrypcję. Zbieramy pięćdziesiąt, pięćdziesiąt subskrypcji. I to jest mój cel życiowy. I będziemy robić live'y z update'ów, gry, które będziemy grali w przyszłości. Bo raczej jutro nie dobijemy tych pięćdziesięciu subskrypcji, to nie zrobimy live'a. Robimy specjal na pięćdziesiąt subów. Heh. Dobra. Mamy już tysiąc trzysta. Lecimy bokiem. Dziwne to. Też mamy auto otwieranie. Okej, okej. Turn on. To super. To widzimy się dla was jutro, dla mnie za dwa dni. No. Pa widzowie.